No to może być, bo teraz chyba dzisiaj będzie trzeba coś z zrobić, bo tam sobie kiedyś popatrzyłem, to trzeba dorzucić człon, żeby to było jakoś sensownie.
Dzisiaj nasza pani powiedziała ja. Dzisiaj nasza pani nauczyła.
Bo inaczej może być tam dokładać jakichś silników, no nie? No to trzeba to przyszłościowo zrobić, bo tam różne są.
Jak zapomniałam.
Wiesz, tą szafę trzeba demontować, nie?
Dzisiaj nasza pani nauczyła dzieci.
Trzeba robić nową szafę, też demontować, to się da to wiesz, w BBS-ie i wziąć i dołożyć człona, tylko że mówię, no to troszeczkę może do tego mniej więcej ilości tych silników, chociaż wiesz, no przekroczyliśmy na te dwa lata, nie?
A nie. Dzisiaj nasza pani dzieci nauczyła, jak sortować śmieci, choć to rzecz niemiła. Do żółtego kosza to plastikowe, a do niebieskiego szkiełka kolorowe.
Trochę więcej niż 7 godzin. No to trzeba zmienić, wiesz, te człony, to troszeczkę inaczej to rozciągować. No to trzeba są takie, wiesz, jak trzymamy to obciążenie, dobrze by było, żeby ta piątka pierwsza została, nie?
Do brązowej normy wrzućcie trawę dzieci, a do normy czarnej pozostałe śmieci.
Ten pierwszy ten, bo wtedy wiele wyjaśni się pierwszy, jak to pracować.
Nie śmiecimy, nie brudzimy, o przyrodę dbamy, posprzątamy całą ziemię, bardzo ją kochamy.
Tak, mniej więcej, żeby, wiesz, coś więcej jeszcze tam prywatnych tych silników, nie? Bo teraz macie moc zamówioną, macie chyba 110
Nie. Powiedziała także, jak dbać o przyrodę, jak jej można pomóc i co robić co dzień.
kW energię, tego zamówioną, a używacie 80 coś, no nie? Na tym, także to jeszcze tam trochę zapasu jest, wiesz, ale zależy na 200 kW silników, to macie moc zwiększyć.
Do żółtego kosza, co to plastikowe, a do niebieskiego szkiełka kolorowe.
Przynajmniej do 150, no to muszę przejść jeszcze do 150, żeby zwiększyć zapas.
Do brązowej torby wrzućcie trawę
Bo macie tam wymagane, no nie? Czyli jest za mało jeszcze ten człon.
jak to wrzućcie trawę śmieci, a do normy a do torby czarnej pozostałe śmieci.
Wiesz, a jak już zwiększycie znowu o trochę silników i znowu będzie za mało, to lepiej już teraz kupować, wiesz, tylko dwa człony, ale na przykład mniejsze.
Nie śmiecimy, nie brudzimy, o przyrodę dbamy, posprzątamy całą ziemię, bardzo ją kochamy.
Żeby na przykład 160 kupować, nie? To musi być po kolei zrobione, czyli to musi być 5, 10, 15, nie? I później 20, 20, 20, 20, 20, 20, no nie?